W dzisiejszym odcinku zostawiamy tę nieudaną ligę weekendową. Patrzymy do przodu, chcemy się rozwijać i zostawić tą apatię i marazm niesamowity z ostatniego weekendu za sobą i iść po prostu do przodu. Taki właśnie cel miało zrobienie tych ewolucji, które dzisiaj się pojawią w odcinku, które pociągną nasz zespół po prostu do przodu. I zobaczymy, z jakimi efektami tutaj przyjdzie się zmierzyć. Uwielbiane zawodniczki przeze mnie, więc najważniejsze, że będą sprawiały przyjemność w graniu te karty i miejmy taką nadzieję, że jednocześnie wyniki również za tym pójdą. A Wam życzę miłego oglądania. Możemy sobie zwiększyć w końcu tego zawodnika. Możemy go rozwinąć i ja już mam pomysł, kogo nawet zrobimy w tej ewolucji. Niepowtarzalną kartę. Znaczy... O, jeszcze Gervinho nawet będzie mógł. Niepowtarzalna karta, może to źle zabrzmiało. Niepopularna do tych ewolucji na pewno to jest karta. Zrobimy Alex Morgan ze względu na to, że ta zawodniczka skończyła karierę, trzeba ją uhonorować, tą piękną karierę i piękną zawodniczkę na tyle, na ile można, czyli będziemy nią grać jeszcze dłużej, bo rozegraliśmy już u niej... Oj, przepraszam, nie to. Rozegraliśmy nią 246 spotkań, no ale chcemy więcej, jesteśmy głodni tego. No i Alex Morgan, witamy. No, w naszym zespole. Trzeba to uhonorować i pamiętać, że co ona zrobiła dla damskiej piłki. Także idzie do nas do Evo i będziemy nią jeszcze jakiś czas, myślę sobie, grać. No i to mamy zawodniczkę, która, mam nadzieję, polepszy nam potencjalny bilans właśnie w przyszłości. W przyszłości. Tę ligę weekendową wyrzucamy z głowy. No i idziemy. Alex Morgan, to będzie to. Ja w to wierzę. Tą Bonmati. No kochana. Nie no, ona to zrobi taką robotę. Szkoda, że fizyczności nie wzrośnie. No ale Bonmati to jest Bonmati. To, o, i 5 na 5. To się podoba się dla mnie nosie. 9 playstyli, ale damy jej teraz jeszcze ewolucję na power shoty i na fałsze, żeby miała. A czekajcie, a bez tego ile ona ma? Tak na sucho? 7. To akurat. Żebyśmy jej tutaj dali najwięcej, bo ja w nią wierzę, ona jest wyśmienitą kartą. Gra mi się nią przyjemnie bardzo. No i tu teraz, o właśnie, mocny strzał, myślę, że można jej dać. Fineski ma. I zagrania z fałsza też. Odcinki raczej jej nie są potrzebne. No gdzie jest pani Bonmati? Tutaj. Zagramy sobie meczyk, zrobimy tutaj Bonmati, później ją ulepszymy, to będzie to. Panie tutaj na ławce. No i gramy takim składem, jaki po prostu rozlał nam ligę weekendową, także zobaczmy, czy w Division Rivals odpalą jakieś może większe działa i użyją mózgu troszeczkę. To jest ciekawe dosyć. Pedro Neto, może... Czemu ty z lewej nogi uderzasz w takiej sytuacji? No przecież to jest karygodne, chłopie.
Okej, tu nie było w ogóle tu podania, ale no, trudno. Spalił czy nie? Dobra, Kaka nie spalił. Jest Maradona. I Gerd Müller, proszę, jak tutaj, nie, to Neto tutaj wszedł na środek ataku. No proszę, zaskoczenie. A wpuścimy sobie rewolucje nasze, żeby ewentualnie, no... Potencjalnie jakby miał tu przeciwnik zamiar wyjść, to żeby nie uczynił tego zbyt szybko. Chociaż nie zakładamy, że on wyjdzie oczywiście, ale... No ale wiecie jak jest. Wejdzie Bonmati na środek pola za Thurama i tyle. I lecimy. Kaka. Przecież masz fineskę. Masz fineskę, Kaka. Poprzeczka. I Maradona biegnie w przeciwnym kierunku co piłka. To jest naprawdę umiejętność niebagatelnie duża, bo myślę, że żaden zawodnik przeciwnika tak się nie zachowa, jak tutaj wybitność naszej jednostki, że oni po prostu od piłki to w drugą stronę. A, ja mam... Okej, tu nie było spalonego. Oho! Panowie, ale... <laughs> Co ty robisz, chłopie, kurwa? Nuno Mendes, chwilowe upośledzenie. Pierwszy wylew Nuno Mendesa u nas w naszych barwach. Na pewno nie ostatni. Wow! Po prostu wow! Brawo, Gerd Müller. Gerd Müller! On musi to finalizować. Musi. Piękna kontra. 2-1. O! Panowie! Wygrajmy po prostu. O, Jezus, ten środek pola. Boże święty. Oni po prostu wakajki, nie? Wakajki, nie, no dobra, tu jest gol, bo my Nuno Mendesem niepotrzebnie wybiegliśmy, ale co tu z włosami w ogóle Kvaratskhelii się stało, a drugie, no środek pola. Czy ja tylko to widzę? Czy to jest po prostu, to jest normalne u nas? Maradona, Maradona, fineska, 3-2. Wow. To myślę, że tu może wysoko się skończyć. Zobaczcie, co ten środek pola wyprawia. Oni wszyscy hip, hip hura do przodu. To jest mój odbiór, no. Wow, ale odebrałem za drugim razem. Niesamowite. Morgan. Morgan, Alex Morgan, ona to strzela! 4-2. No i pokazuje, daje taki impuls, że to jest dobry krok, że ją odkurzamy, no ale środek pola, to jest niewytłumaczalne w ogóle, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Brawo, Hummels, ale co ten środek pola ma w głowie? Masakra, mam nadzieję, że ona tu będzie myślała jako nieliczna, jak widać w tym zespole. I Alex Morgan również, bo... Okej, no chyba nie muszę mówić, że nie biegłem w Bellinghama. <laughs> Był inny plan. Nie ma. Okej, jest jednak. Przeciwnik tu. Brawo, ale to wszystko wraca idealnie pod nogi i dobitka. Środek pola.
Piękno. Pokazane normalnie w takim tutaj pułapie. Nasz środek pola i jego niepowtarzalna jakość. Brawo, Casillas. Bo przeciwnik za bardzo nie miał pomysłu tutaj, jak to rozegrać. I będzie grał krótko. Pani Morgan. Nie. Będzie gol jednak. Będzie gol, bo my nie bronimy narożnych. Tu nic nie jest bronione. Po prostu jeden zawodnik jest tam, drugi tam. Czterech sobie pali szluga przy koszu na śmieci. No, czyli przy naszym bramkarzu sobie palą, bo raczej można go tak spuentować, że to był strzał w środek bramki. Puścił, puścił. Wiadomo, tu wina jest, znaczy te rożne to już wiadomo nie od wczoraj, że są pojebane, no ale środek bramki, strzał i tracimy. Jaka to jest po prostu różnica pomiędzy kartami? Dobra, no ja już nie mam po prostu nerwów na tych zawodników i przez to tak nimi wybiegam. No! Co jak co? No! Git! Jest git. No to dobrze. Nie mamy środkowych pomocników i to jest dosyć ważny problem, o którym trzeba porozmawiać. I proszę, Kaka tutaj uderzył. Uderzył piłkę. <laughs> Mamy 6-5. Masakryczny mecz, ale no nie mamy obrony. Cóż tu jakby dużo mówić. Ja pierdolę. I nie przełączysz się na tego drugiego zawodnika, nie? Nie przełączysz się. Niesamowite rzecz. Przesunąłem się i się udało. W ogóle nie tu, ale okej. Gerd Müller! Gerd Müller! <laughs> Wyrównujemy! Ja pierdzielę, cóż tu się dzieje? Cóż tu się dzieje? Makabra. Ja też tu są przestrzenie straszne. Maradona! I prowadzimy 7-6. Wow! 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 Zobaczcie, środek pola. Nie ma nic. Tempa nie ma. No niesamowite. Lampka przestała świecić. Ciekawe. Jest Morgan. I Gerd Müller. 8-6. Cóż za hokejówka tutaj się wydarzyła teraz. Ricardo Kaka finalizuje, ale czas oddawania strzałów jakby skrócił tak do 2 godzin, to może byśmy się cieszyli z jego tutaj uczestnictwa. A tak to jest dosyć to kuriozalne, czas reakcji i szybkość oddawania właśnie strzałów. Kaka. Gerd Müller. Znowu też to trwa. Boże, <laughs> naprawdę. Fart, fart. Powinno to być od razu bezpośrednio, myślę, trafione, ale no dobra. Wygrywamy ten kuriozalny mecz. Cieszmy się z małych rzeczy. I może to będzie taki punkt zwrotny i zaczniemy tutaj coś obserwować lepszego, bo no tutaj no brak zwinności naszych, bo my klikamy tak często odbiór, bo wystarczy, że przeciwnik, jak my nie odbierzemy w tym czasie, o, jest, tu może być nerwówka, wychodzi na to, bo zobaczcie, okej. Bo jak my nie odbierzemy za pierwszym razem piłki, to wystarczy, że przeciwnik zmieni kierunek biegu o centymetr I mija naszych zawodników, także no mamy tu troszeczkę utrudnienia i przez to te odbiory są takie dosyć na strzała. Mamy, proszę Państwa, zwycięstwo w tym czubkowatym meczu. Pojebany mecz. Tak jak cała liga weekendowa, ale tu wygraliśmy. Ale 9-6, no kurwa, nie można być zadowolonym z takich wyników. To znaczy, że po prostu przeciwnik co drugą akcją, on sobie wchodził do naszej bramki, no. Ja pierdolę. Muszę pododawać lampki. Dobra, Bonmati ma już kolejny playstyle. Zwykły. I teraz tak, pani Bonmati, jeszcze chcemy dać tobie fałsze, bo ja będę tobą grał, mam nadzieję taką, że mnie po prostu nie zniszczysz psychicznie. No, podcinki to nie. Ale tam jest 10 playstyli potrzebne, maksymalnie 10, będzie miał 9, czyli wejdzie. I damy jej jeszcze, co to jest fałsze, to też jej się przyda. I bateryjkę ma. Nice. Wierzymy, że ty jako SPO tutaj udźwigniesz. Udźwigniesz to wszystko. Miejmy taką nadzieję. A Alex Morgan? Jeszcze jeden mecz. Dobra, meczyk kolejny. Zobaczmy. Lekkie tutaj kosmetyczne zmiany w naszych SPD-kach. Może będą lepiej grali. Wysokość też zmieniona. No miejmy nadzieję, że ta obrona będzie jakoś tutaj wyglądała. Kolejne spotkanko. Pasuje mnie? Nie. Ale my mamy kakę. Kaka! No, chujowy strzał. Jest tu Pedro Neto, który ma szybkość. No i on jest za szybki, nawet dla siebie, bo nie zdążył oddać strzału. Ajajaj, szkoda. Griezmann strzela brameczkę. A my wpuścimy sobie, bo nasi zawodnicy po prostu nie lubią grać w odpowiedni sposób, także McAllister, dziękujemy. Minęliśmy go. Maradona! Ja pierdolę, co to jest? Kaka. Kaka. Kaka! Boże święty! <laughs> Boże święty! On nie umie biegać, no ale odebrał to dwa razy tą piłkę, no, w kluczowych momentach. No, to jest coś pojebanego, nie? Niesamowicie pojebanego. Kaka! Ricardo Kaka! Ja pierdolę, nie no, 2 lata i my tego nie strzelamy, nie no, to jest niesamowite, nie? Takich piłek, no niestety u nas w obronie tego nie zobaczysz. Jak pierdzielę, ale tu wszyscy udaru dostali i to, ale Bonmati, jakie podanie, wow. Aha. Spoko, spoko, no. Fajnie to wyglądało. Ale tu zgranie jest, Mendes. To było z pierwszej piłki, no troszeczkę słabo. O jest. Na ślaczku. Nie, nie, ona ślaczka nie ma. No ale jest wybitnie zwinną kartą. Brawo! Chyba czy obronił? Obronił. Brawo. No to ładnie, ładnie. Tam 4-1.
Okej, no jest debilizm, jest debilizm, jak widać podanie po raz kolejny i nic. Wow. Tutaj jeszcze biegnie Alex Morgan. Fineska, musisz! Brawo, 3-1. Alex Morgan, no ona bez ewolucji pokazuje tutaj, że my niepotrzebnie z niej zrezygnowaliśmy jakiś czas temu. No co ona tutaj naprawdę pokazuje, no to jest coś niesamowitego. Mamy kolejne zwycięstwo. Alex Morgan plus 5 i prawe skrzydełko. No okej, to dobrze wiedzieć, bo właśnie tutaj jest Gerd Müller, także by się gryźli niepotrzebnie. Ale mamy i do tego playstyle już rakietka, będzie jeszcze szybsza. Bonmati kolejne tutaj uderzenia z fałsza tym razem. No i możemy ją wrzucić do docelowej naszej ewolucji. Pani Bonmati, czekaliśmy skrupulatnie za panią, żeby móc panią gdzieś tutaj wrzucić w ewolucję i się cieszyć tą jakością tej karty. No i to jest chyba to. To jest to. 11 playstyle. Role, no wiadomo, no SP lub SPO. Cudownie. 5 na 5. Wszystko. A tym bardziej, że sympatia nie do opisania do tej zawodniczki, także nie będziemy na pewno tego żałować. Bonmati wchodzi w ewolucję i mam nadzieję, że te zwycięstwa w Division Rivals to był tylko przedsmak tego, co nas czeka dalej po tych ewolucjach, po tych wzmocnieniach. Tu żeńska ekipa ratunkowa przychodzi, pani Morgan i pani Bonmati. Mam nadzieję, że to będzie piękny wydźwięk i skończymy z przeciętnością. Jak widać, dosyć okej tutaj się zaprezentowały nasze zawodniczki. Oczywiście to jeszcze daleka droga, żeby ulepszyć je w pełni, żeby ta jakość tutaj biła od nich regularnie, ale fajnie to się zapowiada. Sprawia to przyjemność, bo uwielbiamy obie zawodniczki. I to jest najistotniejsze, żeby właśnie grać kartami, które sprawiają po prostu przyjemność. Wtedy, mimo pewnych niepowodzeń, i tak widzimy uśmiech na twarzy i miejmy nadzieję, że u nas też tego doświadczymy. A Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam oczywiście do lajkowania, do subskrypcji, by być na bieżąco i zobaczyć, jak te ewolucje będą się sprawowały w przyszłości. Dzięki jeszcze raz za wszystko. Życzę Wam miłego dzionka. No i cóż, do zobaczenia jutro do 17. Arka, hej, cześć.